Zmontujmy ostatnie dwa numery piątej paczki od DeAgostini.
Give it, give it, give it, give, give, give it to me, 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 give, give me, me.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się numerem 19 i 20, więc nie przedłużając, zapraszam Was na materiał. Zobaczmy, co mamy w tych numerach do zmontowania, a zaczniemy od numeru 19. Będziemy łączyć przednią lewą belkę ze środkową i z sekcją podwozia. Mamy numer 19. Tu chyba nic nie ma już. Czyli mamy lewą podłużnicę do naszego tutaj podwozia. Tu też jakaś osłona, zaraz się dowiemy, do czego to. No i standardowo śrubeczki. Widać, że szybka robota, więc szybko pójdzie. Dobra, potrzebujemy tego naszego dużego nadwozia, przepraszam, podwozia. Musimy go odwrócić i przykręcamy tak jak w poprzednim odcinku. Ok. Także nasze podwozie mamy już skręcone. Zobaczcie, mamy już dwie podłużnice są na miejscu, razem z układem kierowniczym, co też montowaliśmy w poprzednim materiale. Jeżeli nie widzieliście, serdecznie Was zapraszam. Czyli mamy już konstrukcję jakby do założenia tutaj powoli już naszego silnika i naszego zawieszenia od spodu, więc coraz to lepiej wygląda. Zobaczmy, co musimy zrobić dalej. I według instrukcji wychodzi, że to jest tylko na tyle. Te dwa elementy zostają nam na później, czyli musimy je sobie schować, a my przechodzimy do numeru 20. A w numerze 20 będziemy składać pierwsze nadkole, tak mi się wydaje, tak, do naszego tutaj podwozia. Dobra, ja prawie raz kiedyś wyrzuciłem śrubkę tak niechcący. Tutaj mamy jakieś dwa małe elementy. O, czekajcie, jeszcze mi się wkradła jedna tamtego. Tu mamy dwa małe elementy. O, uciekło. Coś takiego. No i jest nasze pierwsze nadkole. Ono jest metalowe, czyli całe jakby poszycie naszego tutaj górnego mocowania. Czyli tu mamy kielich, zobaczcie. Tutaj mamy mocowanie kielicha amortyzatora. No okej, dobra, kręćmy to. A ja już odłożyłem na miejsce. No. Dobra, jest to, moi drodzy, widzę po instrukcji. Czekajcie, położę sobie tak jak oni tutaj. Jest to lewa strona, dokładnie tutaj. Czekajcie, już Wam pokazuję. Jakie to masywne jest. Dobra, potrzebujemy nasze śrubeczki i skręcamy. Jedna pewnie na zapas. No to jedziemy. Trochę nam się zejdzie.
No i ten element mamy skręcony. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj będziemy mieli właśnie, tak jak mówię, mocowanie amortyzatora razem tutaj z kołem, czyli jakby dalsza część tutaj tej karoserii nam się wypełnia. Tak to wygląda na ten moment. No, coraz więcej waży standardowo, więc nie mogę się doczekać na kolejne jakby elementy tej karoserii, bo nawet możecie zauważyć, na przykład tu widzę mocowania jakby silnika gdzieś będą, albo do podłużnic, albo właśnie gdzieś tu w tych miejscach, mam taką nadzieję. No dobra, to ląduje na półkę. Póki co już nic nie mamy do tego do dokręcenia, bo jeszcze nam została jedna czynność. To jest jakiś korek zbiornika. Później pewnie się dowiemy, do czego nam to służy. Pewnie do chłodnicy tak jakby. Hop, kliknęło i to mamy odłożyć na później. Także moi drodzy, na dzisiaj byłoby to tyle. Zobaczcie, nasza półka prezentuje się coraz to zacniej. Kiedy w końcu zaczniemy składać te wszystkie elementy do kupy, to dopiero zacznie to jakieś nabierać kształtu. Na razie to wygląda jak jedno rozwalone auto na kawałki, ale tych części wiadomo będzie coraz to więcej. Także co, moi drodzy, czekamy na kolejną paczuchę. W następnym materiale będzie unboxing kolejnej paczki od DeAgostini i zobaczymy, co nam przyjdzie tym razem. Także życzę Wam miłego tygodnia. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!